Jezus opoką, skałą i to jedyną. 1 Koryntian 3:11. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. Witam Cię, Jezu, opoko nasza, Tyś opoką, skałą i to jedyną. Na Tobie jako na opoce skale wszystko się wspiera. Tyś jest fundamentem wszystkich i wszystkiego. Na Tobie, Jezus, zbudowany jest dom, nasza rodzina. Tyś jest opoką, skałą Kościoła Bożego. Oprócz Ciebie, Jezu, Biblia nie zna innej opoki, skały. Ty, Jezu, jako Bóg gwarantujesz trwałość budowli. Ty, Jezu, jesteś także opoką mojego życia. Na Tobie, Jezu, buduję moją przyszłość i zachęcam wszystkich wkoło, byś był, Jezus, centrum ich życia. Cała ludzkość niech wznosi swoje życie na opoce, skale, którą Ty jesteś, Jezu. Amen.